Witajcie, witajcie kochani, tutaj Lovesencja, ja nazywam się Madi i mówię o miłości. Kochani, dzisiaj gorący temat, ponieważ pieniądze zazwyczaj wzbudzają w nas y, różne uczucia i sprawiają, że coś nam zaczyna kręcić w brzuchu, zaczynają przychodzić różne myśli, różne skojarzenia. Dzisiaj o pieniądzach w związku. Związek jest zupełnie inną dynamiką niż randka. Randka jest to pierwsze niezobowiązujące, zapoznawcze spotkanie, na które zaprasza mężczyzna. Natomiast w związku kwestia finansów e, no jest już tutaj dużo bardziej skomplikowana. Natomiast to, na co chciałabym zwrócić Twoją uwagę, to fakt, że jeżeli jesteś w związku, to w jaki sposób dedykujesz swoje istnienie, swoją obecność właśnie dla tego jednego mężczyzny. Chodzi mi w skrócie o to, że jesteście w związku, w którym jest to związek na wyłączność, jesteś na wyłączność dla mężczyzny, mężczyzna jest na wyłączność dla Ciebie. W związku z tym mamy e, takie wyobrażenie, że dzielimy się zasobami, które e, gdzieś w związku e, się pojawiają. E, W idealnym takim naszym rozumieniu związku chcemy, aby było po prostu wszystko wspólne. E, I fajnie to w ogóle brzmi i jest to bardzo fajna wartość, natomiast nie zawsze wychodzimy z domu z takim poczuciem, z takim przekonaniem, z takim wzorcem, że wszystko wspólne to po pierwsze. Warto jest się przyjrzeć w związku, przyglądać się podczas e, związku temu, jakie wartości wynieśliście z domu i jaki model tych finansów, wspólnych, niewspólnych, e, macie z domu, czy chcecie je powielać, czy chcecie je zmieniać. Natomiast bardzo ważną, istotną kwestią jest to, że rzeczywiście w relacji, w związku mamy jakiś, y, jakąś pulę zasobów i chcemy nimi się wymieniać. I teraz bardzo ważną zasadą, pierwszą zasadą dotyczącą właśnie finansów w związku jest pamiętanie o tym, że energia żeńska odpowiada bardziej za energię, a energia męska za materię. Na tej linii często mamy w związku dużo różnych nieporozumień. Czasami my, kobiety, mamy poczucie właśnie niebycia obdarowywaną albo, e, albo taką, nie, może nawet czujemy, mamy takie poczucie, że dajemy więcej niż otrzymujemy, albo odwrotnie, mężczyzna ma poczucie, że bardzo się stara, że obdarowuje kobietę, natomiast ta kobieta nie daje mu e, tak naprawdę pewnego rodzaju ekwiwalentu, który chciałby dostać, ale uwaga, prawdziwy mężczyzna raczej nie będzie chciał od kobiety ekwiwalentu materialnego, to energia kobiety, jej wdzięczność, jej radość, jej e, także szacunek dla tego mężczyzny, e, który wyraża poprzez właśnie między innymi wdzięczność za to, że ten mężczyzna jest zasobny, że ma kontakt ze swoją obfitością, jak to się mówi, ma otwarty kanał e, finansowy i potrafi e, zgromadzić zasoby dla siebie i także dla tej kobiety. Więc zobaczcie, że tutaj bardzo ważna pierwsza zasada jest taka: męskość równa się materia, kobiecość, żeńskość równa się energia. Zobaczcie, że my kobiety często w związku dajemy bardziej energetycznie i do tego bardzo, bardzo Cię zachęcam, żebyś myślała o związku właśnie w taki sposób, w taki sposób, że dostarczasz mężczyźnie pewnego rodzaju paliwa do tego, żeby on mógł iść w świat i zdobywać. Bo mężczyzna, męska energia jest nastawiona na cel. I to jest między innymi powód, dla którego my kobiety oglądamy się za mężczyznami, którzy są zasobni. Nam to imponuje, ponieważ pokazuje, że są oni zaradni po prostu w życiu, że są, mają pewnego rodzaju e, pewność siebie, poczucie własnej wartości i tego, że potrafią czegoś dokonać. Dla kobiety jest to bardzo ważne i uwaga, w kobiecej energii, w spojrzeniu prawdziwego mężczyzny na kobietę, ta jej zasobność, ta jej zaradność nie jest takim już wymogiem. Zwróćcie uwagę, kochane, że bardzo często mężczyźni wybierają sekretarkę zamiast pani prezes. Pani prezes lubi osiągnięcia. Ja nie mam nic przeciwko paniom prezes, żeby nie było. Natomiast pani prezes, ta energia lubi osiągnięcia, lubi sukcesy i często może tak być, że pani prezes wchodzi w poczucie właśnie, czy podnosi sobie poczucie własnej wartości poprzez to, zobaczcie, jestem, istnieję, zdobywam. Nie mówię już o tym, że kobiety często naturalnie mają też talent finansowy i zasoby, budowanie firmy i e, różnego rodzaju e, budowanie życia zawodowego przychodzi im bardzo leciutko. Niemniej nie jest to wymóg. Pamiętajcie o tym, kobieca energia jest e, energią, która jest bardziej skierowana właśnie na energię samą w sobie, na czucie, na wnętrze. Mężczyźni są na zewnątrz skierowani, kobiety do środka. Więc teraz pytanie e, drugie o finanse w związku. Jak Ty się z tym czujesz? Jest to najważniejsze pytanie, za którym idzie zasada obdarowywania. Kobieta w związku ma potrzebę czuć się obdarowywaną. Jeżeli z jakiegoś powodu nie czujesz się obdarowywana, a już na pewno kiedy nie czujesz, nie masz poczucia bezpieczeństwa, czyli tego, że będąc w związku w jakiś sposób uwspólniacie swoje życie, uwspólniacie swój byt, to jest to również pytanie do Ciebie o Twoje granice i zachęcam Was o tym, aby temat pieniędzy, temat dzielenia tych zasobów, też temat właśnie bycia obdarowywaną przez mężczyznę raczej czymś ekstra, ale co uwaga, nie musi być super kosztowny, tylko jest raczej takim wyjściem tego mężczyzny naprzeciw Twojej kobiecości, żeby właśnie Cię dopieścić, żeby pokazać Ci, że jesteś dla mnie perłą, jesteś dla mnie cenna. To potrzebuje czuć kobieta. Więc zawsze, kiedy macie takie poczucie e, wątpliwości, czy finanse, jak powinny finanse wyglądać w związku, to prawdopodobnie już czujecie, że coś w Waszym związku szwankuje. Nie bójcie się tego tematu, zachęcam Was do tego, aby edukować się właśnie w kwestiach finansowych, tak żeby, żeby nabywać pewnego rodzaju kompetencje do tego, żeby rozmawiać o tym jakże ważnym, a często trudnym temacie, ponieważ jeżeli będziesz e, gdzieś tam swój żal, swoje poczucie niezadowolenia upychać do, do, do środka, nie wyrażać go mężczyźnie w taki fajny, delikatny, empatyczny sposób, to to może stać się zarzewiem konfliktu albo jakiegoś wybuchu, po którym ciężko będzie się pozbierać. Zatem zasada bycia obdarowywaną jest bardzo ważna dla kobiety, ale także w tym ta zasada bezpieczeństwa. Kobieta, kiedy czuje się u boku swego mężczyzny bezpieczna i ma poczucie, że ten mężczyzna z dnia na dzień, jakby z biegiem trwania tego związku jest skłonny coraz więcej jakby współdzielić, na drodze często też negocjacji, czuje się bezpiecznie, ma poczucie, że to życie jest zawiązane wspólnie. Ale nie jest to jedyny model. Badania pokazują, że około siedemdziesiąt dziewięć procent ludzi wyobraża sobie tak idealny związek jako wspólnotę też również finansową. Natomiast zobaczcie, pozostaje jeszcze trzydzieści procent całych, całe trzydzieści procent wielu innych opcji, które pokazują, że można też inaczej. I ważne, ważne też jest to, żeby to uzgadniać, żeby to negocjować. Powiedziałam już Tobie o pierwszej zasadzie, jaką jest męskość równa się materia, żeńskość równa się energia. Druga zasada poczucia bycia obdarowywaną i w tym również taka bardzo podstawowa zasada poczucia bezpieczeństwa. I kolejna zasada to jest zasada lekkości. Tu mówię, chcę Ci powiedzieć o czymś takim, co jest bardzo ważne w dynamice między Tobą, kobietą, a mężczyzną, mianowicie o tej zasadzie lekkości, czyli żeby Twoje pragnienie bycia obdarowywaną było z pewnego rodzaju zaproszeniem dla mężczyzny, a nie, jego, a nie zobowiązaniem. Domyślam się, że w sytuacji, kiedy czujemy, że nie wiem, płacimy cały czas za siebie, że na przykład przyjęliście model fifty fifty i w tym momencie zaczynasz już, czy po którymś razie zaczynasz czuć, że to nie jest dla Ciebie fajny model, że czujesz się właściwie jak kumpela swojego mężczyzny i chcesz to zmienić, pojawia się pewnie jakiś rodzaj złości. Trudno jest w, z uczuciami żalu tak naprawdę być zaproszeniem dla mężczyzny. Więc jak najbardziej po raz kolejny zachęcam Cię do tego, żeby wyczyścić temat finansów, żeby go przegadać, żeby na bieżąco o tym mówić, ale jednocześnie nauczyć się mówić do mężczyzny w taki sposób, który jest właśnie takim bardziej zaproszeniem tego mężczyzny do tej wspólnoty. Jeżeli masz poczucie, że mężczyzna nie dzieli się, to wynika to z faktu po prostu rachunkowego, tak? Masz poczucie, że na przykład y, dajesz w związku więcej uwagi, więcej energii dla Waszej wspólnej przestrzeni, na przykład mieszkania, w którym mieszkacie razem i powiedzmy opłacacie po pięćdziesiąt procent. Masz poczucie, że więcej jesteś obecna w tym domu, że wspierasz na przykład swojego partnera również jako kobieta i dajesz mu wysoką wibrację swojego zaangażowania, swojej troski, swojej opiekuńczości, także kobiecości, o którą przecież musisz zadbać, a z drugą stronę masz poczucie, że dzielicie się na pół i może w tym momencie, biorąc pod uwagę zasadę energii i materii, czujesz, że dajesz więcej, a mężczyzna patrzący na świat z perspektywy materialnej, z perspektywy takiej by-, bytowej, rachunkowej, czysto logicznej, może sobie pomyśleć, jak to, kochanie, przecież daję Ci też w ogóle bardzo dużo, przecież dzielimy się na przykład na pół, powinno Ci być lżej, a Ty możesz mieć, mówię możesz, nie musisz, poczucie, że to nie jest do końca adekwatne. Więc to, co jest tutaj trudnością, to to, aby sprawić, żeby mężczyzna dawał, e, obdarowywał Cię z lekkością. Ale w momencie, kiedy wchodzimy my kobiety w energię wydzierania, daj mi to, to jest mi potrzebne, e, jak nie to coś i, i na przykład zaczynamy grozić, że w tym związku w jakiś sposób um, szantażować, to nie jest to już zaproszenie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby rozmawiać o tych finansach, żeby ta energia e, tej rozmowy, tego zobaczenia, jakie mamy wzorce, jakie mamy potrzeby, była na bieżąco gdzieś tam przerabiana, żeby nie wchodzić właśnie w taki obligatoryjny ton, w którym domagamy się, że mężczyzna nam dawał, a w ogóle to już dawno nie dostałam od Ciebie kwiatów, jak śmiałeś. Nie, czegoś takiego nie robimy. Ja mam swoje sposoby na to, jak zachęcić mojego partnera do tego, żeby kupił mi kwiaty i robię to po prostu w bardzo dziewczęcy sposób. Czasami przytulam się do niego i mówię, kochanie, dawno nie dostałam kwiatuszków. I mówię to bardzo, bardzo słodko. I uwaga, powiedzenie czegoś dawno nie dostałam kwiatuszków słodko jest innym komunikatem niż dawno nie dostałam kwiatów albo kiedy ja ostatni raz dostałam od Ciebie kwiaty, co? I jeszcze wyryczany w kłótni. To ma zupełnie inną wibrację. Jeżeli jesteś zła, to tak naprawdę powiedz, e, brakuje mi tego, żeby dostać od Ciebie kwiaty, albo byłoby bardzo miło, gdybym dostała od Ciebie kwiaty. Natomiast je-, kiedy jesteś w słodkiej energii i masz przestrzeń do tego, e, żeby e, zakomunikować swój brak właśnie w taki miły sposób, to możesz powiedzieć, że kochanie, dawno nie dostałam kwiatuszków. Hmm. <laughs> Okej, to była zasada lekkości. Ta zasada jest raczej dla mężczyzny, ponieważ na pewno, jeżeli będziesz w związku, w którym będziesz musiała wydzierać mężczyźnie i zaczniecie sobie wyliczać i kalkulować, ta energia nie będzie dobra. Ty jako kobieta zamkniesz się energetycznie na mężczyznę i nie będziesz się czuła bezpiecznie, nie będziesz się czuła taką, e, taką w pełni kobietą, e, której kobiecość jest doceniana. Natomiast mężczyzna, który wchodzi właśnie w taki tryb fifty fifty i takiego wyliczania, nie daj Boże jeszcze, oczekuje od Ciebie sponsorowania, bo jest na przykład w jakiejś trudnej sytuacji, To radziłabym Ci nie pójść w tą stronę. Tak samo jak nie, nie polecam kobietom, które mają większy portfel finansowy, sponsorowania mężczyzn na wyjazdach, na wycieczkach, na wakacjach. To tak naprawdę w jakiś sposób umniejsza mężczyzn. Natomiast jest inna sytuacja, kiedy już jest taki związek naprawdę na poważnie i na przykład macie związanie, planujecie związanie formalne też, tak, albo łączy Was jeszcze więcej i czujesz, że, że Ty być może masz tą lekkość finansową, natomiast mężczyzna daje Ci bardzo duże wsparcie. To jest też ważne, że może się też tak zdarzyć, że to mężczyzna będzie dawał więcej energii, takiego, takiej obecności, takiej pieczy nad domem, nad Waszą relacją, natomiast Ty będziesz bardziej działać w świecie i będziesz, e, będziesz więcej osiągać finansowo. To już jest inna sytuacja. Natomiast na początku, kiedy jest związek albo kiedy to mężczyzna przechodzi jakieś trudności finansowe, nie wchodźcie, kochane, w rolę ratownika e, banku pożyczającego nieoprocentowane e, pożyczki. To nie jest dobra energia. Pamiętajcie również, kochane, o tym, że jeżeli macie mężczyznę, który z kolei jest bardziej zasobny od Was i dostajecie od niego jakiś drogi prezent, na Boga, kochane, nie musicie się zrewanżować dokładnie takim samym prezentem, w sensie tak samo drogim, bo jeżeli coś dacie mniejszego, to będzie to źle widziane. Nie. Mężczyzna będzie bardzo zawiedziony, jeżeli nie będziecie w pełni e, potrafiły przyjąć jego prezentu, nawet czasami luksusowego prezentu, będzie miał poczucie, że jakby e, nie trafił do tej kobiety, do której chciał. Ponieważ jeżeli on ofiarowuje Wam coś ładnego, coś nawet luksusowego, albo coś, co po prostu ma ogromną wartość sentymentalną, to on chce Was właśnie dokładnie w taki sposób obdarować. Jak Wy tego nie potraficie przyjąć i myślicie sobie, ojejku, to dla mnie, to on czuje się pomniejszony, to on czuje się tak, jakby nie trafił do tej kobiety, do której chciał. On chciał trafić do tej kobiety, która czuje się wartościowa, która czuje się kobieco, która się czuje pięknie i jest gotowa, uwaga, przyjmować. To jest bardzo ważne. Kobiety nie biorą, kobiety przyjmują. Kobieca energia ma też pewnego rodzaju zaufanie do tego, że będzie obdarowywana, że będzie co jakiś czas przynajmniej dopieszczona i taka e, po prostu dopieszczona. Kolejna zasada, ja tu sobie zerkam, którą chciałabym powiedzieć, o której chciałabym powiedzieć w związku, to jest też zasada złości, to jest tak naprawdę mianownik w ogóle rozmawiania o finansach w związku, mianowicie zawsze, kiedy pojawia się jakiś rodzaj frustracji, żalu, złości z twojej strony, przyjrzyj się temu, co czujesz, dlaczego czujesz, jak właśnie współdzielicie te zasoby w związku i być może jest czas na to, żeby coś zmienić, żeby coś wyrazić. Zachęcam do edukacji, zachęcam do tego, żeby też spojrzeć tak w szczerości na siebie, co czujesz w środku w związku z finansami w związku. Jeżeli czujesz, że chodzicie do kina, ty płacisz za siebie, on za siebie, To nie jest fajne. Jeżeli czujesz, że jesteś dłuższy czas, czas w związku i właściwie współdzielicie kuchnię, współdzielicie łoże, ale finanse jakoś w to zupełnie nie wchodzą, albo potrzebowałabyś czegoś więcej, albo właśnie czujesz ten, ten dysonans, ten, to, ten brak różnicy, inaczej brak różnicy, właśnie tą różnicę między zasobności swojego partnera, z którym jesteś, a swoim, a już w jakimś większym, większej mierze współdzielicie to życie, no to jest problem. To zdecydowanie też masz prawo tak czuć. Pamiętajcie, że to, o czym powiedziałam, jest, to są ogólne zasady. Natomiast to, jak Wy umówicie się ze swoim partnerem, jak Wy sobie w jakiś sposób to um, wywdzięczycie trochę, e, tak bym powiedziała. Absolutnie też nie namawiam do tego, żeby, wiecie, skomleć tak naprawdę do mężczyzny i żeby udawać kogoś, kim nie jesteście, po to, żeby w tej miłej atmosferze coś dla siebie wziąć. Ja bardziej wywdzięczycie, czyli bardziej bym powiedziała, że ta, to bycie wdzięczną dla mężczyzny jest tym, co mężczyznę otwiera na to, żeby właśnie obdarowywać kobietę, żeby zapewnić jej byt. I mężczyzna potrzebuje widzieć, że kobieta rozkwita. Jeżeli kobieta rozkwita i to światło, te kolory są właśnie dla tego mężczyzny, to jego męskość w ten sposób jest właśnie uszanowana, to jest w taki sposób uznana przez kobietę. Oczywiście to są, tak jak powiedziałam, ogólne zasady, bardzo piękne, natomiast w praktyce wygląda to inaczej. Czasami kwestie finansowe przynoszą jakieś frustracje, łzy, czasami kłótnie, czasami nawet groźbę rozstania, ale nie bójcie się tego tematu, ponieważ pieniądze są rodzajem energii. Energii takiej jak wszystko inne. I warto też jest na ten temat rozmawiać, ponieważ jest energia materialna i jest energia, czysta energia w postaci właśnie obecności, czy w postaci wibracji miłości, oddania, otwartości na mężczyznę. To też jest wartość, którą kobieta daje mężczyźnie. Mam nadzieję, kochane, że to nagranko było dla Was pomocne. W ogóle bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za pisanie, że to Wam się przydało, to było fajne, ciekawe. Pisanie komentarzy, gdzie mówicie o tym, że chciałybyście usłyszeć na jakiś temat i zadajecie mi pytania, to jest super, super. Przede wszystkim dziękuję Wam bardzo za tony serduszek, wsparcia, miłe słowa i bardzo się cieszę, że tworzymy tutaj coraz szerszą społeczność. Dziękuję Wam bardzo za, za to, że jesteście. Ściskam Was bardzo mocno. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś tego kanału, nie subskrybowałaś tego kanału, to ciśnij ciemkę, która jest tu, tu albo tu i bądź w kontakcie z miłością. Buziaki, papa, to byłam ja, Madi, to była Lovesencja. Cześć! <laughs>